W dzisiejszym filmie zobaczycie przepis na taki szybki, prosty i fajny gulasz. Zapraszam do oglądania. Mamy tutaj łopatkę, takiej dużej nie będziemy potrzebowali, więc część sobie odetnę, a reszta będzie na inny raz. Kroimy ją w kostkę. Dobra, jak jest pokrojona już takie plasterki, to kroimy dalej, tak żeby była ładna kostka. Ogólnie pierwotnie mieliśmy zrobić z tego gołąbki, no ale niestety gdzieś nam po drodze zaginęła kapusta, więc musimy teraz coś z tego wyczarować. I wybór właśnie padł na taki gulasz. Więc to będzie taki gulasz z tego, co akurat mamy w domu. Przekładamy to do miski. Dodajemy sól, pieprz. Jak macie świeży czosnek, no to dajemy świeży, jeżeli nie, to granulowany. Słodka papryka, a jeżeli macie, to może też być wędzona. I majeranek. Wleję jeszcze odrobinę oleju, tak aby łatwiej było to wymieszać. Doprawione mięso już bardzo ładnie wygląda. Też bardzo przyjemnie pachnie. Na deskę wsypuję mąkę i każdy kawałek musimy w niej obtoczyć. Z takim mięsem przechodzimy od razu do smażenia. Wrzucamy na rozgrzany olej. Jedna partia już, potem wrzucimy drugą. Mięso nie musi nam się całkowicie usmażyć. Dosłownie robimy to tylko przez chwilę, tak żeby nam się tutaj ładnie ścięło. Obracamy na drugą stronę. Z drugiej strony tak samo robimy to przez chwilę i przerzucamy do dużego garnka, tak aby nam pomieścił wszystkie składniki, których będziemy używali. I po kilku sekundach zbieramy mięso i wrzucamy do garnka. Doleję trochę oleju i wrzucamy następną partię. Cebulę obieramy i kroimy w kostkę. Kostka taka trochę grubsza. Cebulę podsmażamy na tym, co nam zostało po mięsie. Jeżeli byłoby za dużo tego oleju, to go odlewamy. Jeżeli za mało, możemy troszeczkę dolać.
Trochę soli i pieprzu. I trochę ją podsmażamy, co jakiś czas mieszając. Marchewkę obieramy i kroimy w plasterki. I kroimy w takie plasterki. Dorzucamy do garnka razem z podsmażoną cebulą. Jeżeli macie, to na przykład można jeszcze dodać tutaj paprykę, pieczarki, takie na przykład różne warzywa. Ja sobie tutaj trochę wymieszam. Zalewamy wodą tak, aby przykryło mięso. Dobra, tyle wystarczy. Najwyżej sobie będziemy dolewali. Wrzucamy liście laurowe, kilka kulek ziela angielskiego. Wszystko mamy już gotowe. Możemy ustawić to na gaz. Moc palnika najpierw ustawiamy na najwyższą, tak aby nam się to szybko zagotowało, a później zmniejszamy ogień i powoli gotujemy. I gdy zacznie się już tak gotować, to zmniejszamy ogień na najmniejszy i pod przykryciem sobie to dusimy przez około jedną godzinę. Po jednej godzinie wlewamy trochę przecieru pomidorowego i mieszamy. Do miseczki dodajemy śmietanę. Dwie duże łyżki wystarczą. Dodajemy trochę gulaszu, odrobina mąki. Mieszamy tak, żeby nie było grudek i dolewamy do garnka. Wlewamy cały czas mieszając. Czekamy jeszcze, aż się zagotuje i możemy przekładać na talerz. I tak wygląda już gotowy gulasz. W tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i zostawienia subskrypcji. Dziękuję i smacznego.